Partnerem merytorycznym programu jest białostocka firma Milklab. Wsparcie dla mam na etapie ciąży i karmienia. Audycja zawiera lokowanie produktu. Bobomania.
Dzień dobry, witamy w Bobomanii. Milklab wsparcie mam w okresie ciąży i karmienia. Ja się nazywam Marta Guszcza, a rozmawiam dzisiaj z magister dietetyk Moniką Sejbuk.
Dzień dobry.
Chciałabym Ciebie zapytać o właśnie sprawy dietetyczne. Jako ekspert mogłabyś nam troszeczkę na ten temat opowiedzieć. Powiedz nam, dlaczego dieta matki karmiącej jest ważna i jakie składniki odżywcze są kluczowe dla zdrowego rozwoju naszych dzieciaczków?
Dieta matki, tak samo jak dieta każdego innego człowieka, jest bardzo ważna, a tym bardziej jest ważna, ponieważ matka karmiąca dziecko dba również także o zdrowie tutaj małego dziecka, niemowlęcia, a potem tak naprawdę w późniejszych latach rozwoju to bardzo mocno wpływa na późniejszy właśnie tutaj rozwój. Jeżeli chodzi o składniki takie podstawowe, o które powinniśmy zadbać w diecie, to powinniśmy się tutaj skupić na źródłach białka, węglowodanów i tłuszczy w diecie matki. Zacznę od tłuszczy, ponieważ tutaj warto wspomnieć o tym, że jak najbardziej powinniśmy ograniczać nasycone kwasy tłuszczowe, w tym tłuszcze trans. One występują m.in. w tłustym mięsie, w produktach wysoko przetworzonych, na przykład w wyrobach cukierniczych, które niestety często pojawiają się w naszej diecie, a powinniśmy bardziej się skupić na tych nienasyconych kwasach tłuszczowych, wielo- i jednonienasyconych. Jeżeli chodzi o wielonienasycone kwasy tłuszczowe, to warto wspomnieć tutaj o kwasach tłuszczowych omega-3, które możemy znaleźć m.in. w tłustych rybach morskich, takich jak łosoś czy na przykład makrela, ale również w pstrągu łososiowym. To też będzie bardzo dobre źródło właśnie tutaj kwasów omega-3. Niestety w diecie wielu osób nie pojawiają się te ryby zbyt często, ponieważ powinny się pojawiać przynajmniej raz do dwóch razy w tygodniu, nawet więcej, jeżeli mamy taką ochotę. I to powoduje, że te kwasy omega-3 często są niedoborowe w diecie, które wpływają znacząco na rozwój siatkówki oka, czy także na rozwój mózgu później u dzieci. No i w wieku tak naprawdę w tym, kiedy to dziecko się najbardziej rozwija i potrzebuje tych składników najbardziej. Więc tutaj na przykład też warto wspomnieć o suplementacji właśnie tymi kwasami omega-3, które powinny zawierać minimum 200 mg kwasu DHA, który właśnie będzie występować w rybach. Poza tym warto też tutaj wspomnieć o olejach roślinnych, na przykład oliwie z oliwek, oleju rzepakowym bądź oleju lnianym, z tym, że pamiętajmy, że na oleju lnianym nie można smażyć, no bo na zim...
Ta temperatura robi problem jednak spalania.
Tak. Oliwa z oliwek czy olej rzepakowy jak najbardziej. Poza tym białko, no tutaj powinniśmy się skupić właśnie na chudym drobiu, na nasionach roślin strączkowych, ale także możemy się właśnie posiłkować rybami bądź nabiałem. A jeżeli chodzi o węglowodany, no to wybierajmy te węglowodany, które zawierają jak najwięcej błonnika I ja zawsze tak mówię, że najłatwiej wybrać produkty, które mają dużo błonnika, które są bardziej ciemne, bo wiadomo, że im produkt bardziej przetworzony, tym tego błonnika będzie miał mniej. Czyli kosztem pszennego, oczyszczonego, rafinowanego właśnie pieczywa możemy wybrać pełnoziarniste, bardziej ciemne.
Czy istnieją konkretne żywności lub napoje, które matki karmiące no niekoniecznie powinny stosować, powinny ich wręcz unikać?
No to na pewno warto tutaj wspomnieć o alkoholu. Powinno się go unikać. Ja jestem bardzo dużym przeciwnikiem alkoholu, czy to w trakcie ciąży, czy to w trakcie karmienia, czy w ogólnej populacji, ponieważ on wpływa negatywnie. To już nie ma...
Podkreślajmy to zawsze, tak.
Tak, bo kiedyś się uważało, że o niewielkiej ilości, tutaj polifenole w czerwonym winie będą wpływać korzystnie. Nie, alkohol wpływa negatywnie na organizm i jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, o której powinno się mówić. Poza tym należy zwrócić uwagę na ilość wypijanej kofeiny, bo zbyt duże ilości wypijanej kofeiny mogą negatywnie wpływać na małe dzieci i mogą wpływać, że one będą nadpobudliwe, bardziej płaczliwe. Jeżeli chodzi o normy, no to aktualnie do 200 mg kofeiny dziennie. Kiedyś było do 300, teraz zostało zmniejszone do 200, aczkolwiek to też jest kwestia indywidualna, na którą trzeba zwracać uwagę. Poza tym trzeba zwracać uwagę, czy nie pijemy jakichś bardzo ostrych płynów, na przykład z jakimiś specyficznymi przyprawami, no bo one też mogą wpływać na dziecko, aczkolwiek to jest kwestia indywidualna i każda osoba powinna już tutaj indywidualnie dobierać płyny, jakie są spożywane.
Oczywiście. Mhm.
Poza tym, jeżeli już jesteśmy przy tych negatywnych płynach, warto też wspomnieć o tym, że u kobiet w ciąży zwiększa się zapotrzebowanie na wodę. Na płyny typu woda, też pochodzące z nabiału i kiedy w ogólnej populacji mówi się, że to jest około 30-35 ml na każdy kilogram masy ciała, no to tutaj na przykład to zapotrzebowanie już będzie większe, ponieważ mleko też będzie zawierało wodę. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie średnio, jak się mówi, to się zwiększa o 800 ml, czyli tutaj około 3 litrów dziennie.
Jakie mogą być objawy nietolerancji pokarmowej u niemowląt? Jaka żywność może je wywołać? Po czym możemy poznać, że coś jest nie tak i powinniśmy się zwrócić do dietetyka właśnie o poradę?
Jeżeli chodzi o alergię, no to tutaj na pewno dziecko może być bardziej płaczliwe, mogą pojawić się różne wysypki na ciele, ale także katar, kaszel, mogą być bardzo różne objawy, więc warto obserwować swoje dziecko. Jeżeli po jakimś pokarmie powstają objawy, które wcześniej nie było, które nas niepokoją, należy na to zwrócić uwagę, no i tutaj właśnie zwrócić się do lekarza bądź do dietetyka i ustalić prawidłową dietę. Jeżeli chodzi o te najbardziej alergenne produkty, no bo też tutaj alergie i nietolerancje to będą dwa różne tematy, więc warto wspomnieć o tym, że nietolerancja może być na przykład na laktozę, natomiast jeżeli chodzi o alergię, no tutaj może być na przykład alergia na białko mleka krowiego, często tutaj skorupiaki będą takie bardziej alergenne, więc po prostu na te produkty trzeba bardziej zwracać uwagę i być bardziej ostrożnym, wprowadzając je do własnej diety, no bo one też przechodzą do mleka matki po prostu.
Jasne. Bardzo Ci dziękuję za te wyczerpujące odpowiedzi. To była Bobomania, Milklab Wsparcie Mam w okresie ciąży i karmienia. Marta Guszcza, a rozmawiałam z magister dietetyk.
Moniką Sejbuk, dziękuję.
Dziękujemy.
Bobomania. Audycja zawierała lokowanie produktu. Partnerem merytorycznym programu jest białostocka firma Milklab. Wsparcie dla mam na etapie ciąży i karmienia.